Mamy dwudziesty pierwszy wiek, mamy erę cyfryzacji, elektronicznej bankowości oraz wszelakich dowodów osobistych w formie elektronicznej.
Czyli mObywatel.
I, powin- I powinno być nam w życiu prościej, prawda? Jak najbardziej. I tak samo prościej jest oszukać, że masz osiemnaście lat.
Co ty pierdolisz, człowieku?
Posłuchajcie, w tej erze tak naprawdę bardzo dużo rzeczy się scyfryzowało, zmieniło, nawet jak was zatrzyma policja, nie musicie totalnie mieć nic przy sobie, wszystko jest na telefonie, jest mObywatel, który jest oficjalny z gov kropka p l, możecie się połączyć z bankiem, nie z bankiem, macie dokumenty, e-dokumenty.
Masz też aplikację.
Dosłownie niedawno, tydzień około temu, dwa tygodnie temu, wyszła bardzo ciekawa sytuacja, bo z Kubą wiele razy nagrywaliśmy odnośnie tego, jak kupić coś dla pełnoletnich, nie mając y, tylu lat, mówimy tutaj o sprzętach elektronicznych.
Dwa tygodnie temu się Kiedyś mieliśmy w ogóle film, w którym y, mówiliśmy, jak kupić bez dowodu. Oczywiście traktowaliśmy to w formie prześmiewczej bardziej i...
Że można poprosić Menela, bo raz tak było przecież.
Dokładnie, bo to jest najpopularniejsza opcja. Ale obecnie wyszło coś innego, jako że mamy właśnie tą erę cyfryzacji, no to mamy wszelakie różne aplikacje. I w tym wypadku powiemy sobie o aplikacji I C E w nagłym wypadku, która została ze sklepu Google Play pobrana ponad sto tysięcy razy.
Trzeba...
Nie wiem ile dokładnie.
W kościele to tylu nawet na pasterce nie ma.
Generalnie jeszcze sprawdzę zaraz, czy jest na iOSie, ale trzeba tutaj zaznaczyć na początku tego filmu, że Cegła właśnie jest sprzedawcą takowych rzeczy.
Jako sprzedawca takowych rzeczy, i nie zdziwię się, jak do pewnych tępych chujów dotrze to kurwa, których wykupiłem po tej informacji, jak się strzeliłem, o co chodzi.
I to żeby jednego, ale to zaraz o tym.
Przedstawię wam sytuację. Pytam się kogoś o dowód. Form tej aplikacji jest kilka podobnych. Wystarczy, że wpiszecie sobie karta medyczna w sklepie Playa czy tutaj na iOSie. Sytuacja wygląda następująco. Pytasz się człowieka, który nie wygląda na osiemnaście lat, o dowód. Na początku może ci nawet powiedzieć, że nie ma, nie ma, nie ma. Wróci za dwa tygodnie i nagle się okazuje, że dowód ma. No to dobra, no to może już masz te osiemnaście lat skończone.
Jak można, Kuba, w sklepach potwierdzić swoją tożsamość?
Najlepiej dowodem osobistym.
A jeżeli nie masz?
A jeśli nie masz, no to oczywiście wyciągasz telefon. Wyciągasz telefon i pytasz się, czy może być karta medyczna. Jako tako brzmi to dosyć legitnie, ponieważ żyjąc w dobie właśnie tych mObywateli, to raczej się wydaje normalne. Karta medyczna brzmi dość legitnie, a równie dobrze ktoś może jeszcze mieć niewyrobiony dowód osobisty, więc w tym mObywatelu może go jako tako nie być, więc niech sobie będzie ta karta medyczna. I uruchamiacie sobie tą aplikację, pokazujecie, twoje zdjęcie jest, twoje dane są. W porządku, masz. Tylko te dane są nieprawdziwe!
Co?
Właśnie, i tu jest pewien problem.
Nie chuj.
Do Kuby przyszedł pewna persona, gdzie tam głoski chodziły, że no on dosyć nie jest pełnoletni.
Dwie osoby. Od pewnej osoby wiedziałem, znaczy dowiedziałem się, że ta osoba <clears throat> nie ma osiemnastu lat i nagle się okazało, tak, przyznaję się, sprzedałem nieletniemu. No. I nagle się okazuje, że ta osoba nie ma tych osiemnastu lat. Pomimo tego, że pokazuje mi tą kartę medyczną.
Znaczy na początku uwierzyłeś,
Na początku tak i później stwierdziłem,
że za... A, coś kurwa jest jednak nie tak.
pokażcie mi tą kartę medyczną, w sensie dajcie mnie tą aplikację. Zainstalowałem dwie te aplikacje. Proszę bardzo, to jestem ja. Podobny, prawda?
Nie, nie, kurwa nie.
No, to jestem ja. To jestem faktycznie ja. Mam pięćdziesiąt tutaj albo pięćdziesiąt dwa lata, teraz nie pamiętam, nie chcę mi się tego uruchamiać.
Marek Fiutek.
Tak, Marek Fiutek.
Cześć, Marek Fiutek.
Cześć, Karol. Jestem Marek Fiutek i mam pięćdziesiąt lat, nie wierzysz mi? Brodę mam, jak pięćdziesięciolatek. Nie, nie osiwiałem jeszcze, ani nie wyłysiałem, o dziwo. No to może dobra. Sobie pomyślałem, kurwa, byłem głupi. Byłem bardzo, bardzo głupi. Ale wchodzimy sobie w tą aplikację i wchodzimy w sekcję komentarzy. I co jest?
No i są takie komentarze.
Proszę bardzo. Bardzo fajna opcja, żeby ściemnić, że masz osiemnaście lat. Czy ktoś próbował już z tym kupić wódkę? Przypominam, ta aplikacja została pobrana ponad sto tysięcy razy. Ile osób niepełnoletnich może na to kupować? I to nie tylko ja się na to nabrałem, bo pytałem się ludzi, którzy mają styczność po prostu z alkoholem, <clears throat> pod względem sprzedaży, pod względem produktów, wyrobów tytoniowych, nikotynowych, po prostu produktów określonych jako osiemnaście plus.
Dla pełnoletnich po prostu wszystkich.
I do nich też przychodzili z tą otóż aplikacją. I to się wydaje legitne.
I problem jest w tym, że my w ogóle z Kubą nie jesteśmy baby boomers i siedzimy trochę w tych czasach, a jednak kurwa młodzi to coś jest, bo my, my byliśmy jeszcze siedząc w tym ile lat jeszcze, byliśmy w stanie stwierdzić, że znamy wszystkie te metody.
Coś zaskoczyło. Kombinują jak koń pod górę. No troszkę.
Wszyściuteńkie.
Teraz sobie możemy stwierdzić, dobra, mi, mi może coś grozić może za sprzedaż nieletniemu, ale jako tako osoba podała mi jakiś swój dowód tożsamości.
Udało nam się.
Co z tego, że fałszywy? No to może sobie powiedzmy w takim razie, co grozi za takie rzeczy.
Grozi.
Tutaj najbardziej bliski w kodeksie karnym jest artykuł dwieście siedemdziesiąty i teraz wam przeczytam. To w celu użycia za autentyczny podrabia lub przerabia dokument lub takiego dokumentu jako autentycznego używa, podlega grzywnie karze ograniczenia wolności od trzech miesięcy do pięciu lat. Dobra, nie jest to jako tako podrabianie dokumentu, ale jest to używanie czegoś jako autentycznego dokumentu.
I to jest po prostu zwykłe, żywe, żywe, czyste oszustwo tak naprawdę. I nie ma tutaj zbytnio jakichś wytłumaczeń na ten temat. Po prostu jest to oszustwo. Ja wiem i my wiemy z Kubą, że niech święci garnki lepią, tak?
No trzeba kombinować, wiadomo, no jak byliśmy młodzi.
No kurwa.
No tak, ale się przyznajemy do tego, no zawsze się prosiło kogoś, żeby komuś kupił.
Tak, żeby ktoś komuś kupił, przecież pamiętasz, jak z Pawłem przychodziłem na stoisko.
Cokolwiek innego. Jest z mojego rocznika i dlatego ci kupował.
Co jest przykre, ale cóż, e, <laughs> nieważne.
No tak, co jest przykre.
Są dosyć dobre pomysły, czasami się podchodzi na pewniaka, bo się starzej wygląda i nie musi się tego dowodu pokazywać.
Ale po prostu już tak jakby podrobienie tego i próba oszustwa jest zwyczajnie w świecie karalna.
To jest przestępstwo.
Wiemy...
Tylko tak z jednej strony, no dobra, to teraz tak tylko groźnie brzmi. Masz te piętnaście czy szesnaście lat. Co naprawdę ci grozi, jeśli jesteś skończonym patusem?
Gówno.
Grzywnę ty dostaniesz? No nie, zapłacą to twoi rodzice.
No właśnie.
Pójdziesz do pierdla?
No nie, bo jesteś pełnoletni.
Dostaniesz zawiasy?
Eee, może nieodpłatne płacę coś.
Eee. No tak o, to może kurator.
No.
No tak, może naciągane, ale jest możliwość, że tak.
Prawo polskie nie będzie jakoś zbytnio tego egzekwowało i wiemy dobrze, że po tym filmie będą komentarze typu zajebiście, dobrze, że wypromowaliście ten sposób. No, tak i nie.
No otóż tak i nie, bo mam nadzieję, że ten film trafi do jednak publiczności, w tym wypadku troszkę starszej, albo osób, które mają styczność po prostu, nawet młodsi, którzy to sprzedają i będą wiedzieli, o co chodzi.
Sprzedają.
I że się już na to nie wezmą, bo no co, załóżmy dostaje młody paragon normalnie, jeszcze zapłacił kartą w ogóle, matka mu to znalazła, no i gdzie pierwszy problem idzie?
Tak.
Do ciebie.
Do ciebie. Ty żeś jeszcze ten drugi jeden kozak to wyleciał z drugą aplikacją do ciebie wtedy, tak?
Tak. Z drugą, to jest, tutaj macie tą drugą aplikację. Jest parę wariantów tych aplikacji, stestowałem tylko te dwie po prostu.
Może co tam się już później powiedziałeś, to niech zostanie między nami.
Co, co już niektórym mówiłem, już jak przychodzili z tą aplikacją, to już powiem tak, to jest wkurwiające. To jest wkurwiające, że no ktoś chce cię zrobić w chuja. Nikt nie lubi być robiony w chuja.
Tak i... I widzisz na tą mordę piętnastolatka i masz taki ty kurwa gnoju.
I busie, no i zaraz będzie, że patologią jest. Kurwa mać.
Tak nas będą wyzywali, nic się nie zmieni.
Dobra, w każdym razie celem tego filmu nie jest pokazanie osobom niepełnoletnim, że patrzcie, macie taką możliwość.
A promocja naszej zrzutki na pakiety jest na dole.
Zrób tą zrzutkę, bo tutaj wkleję. Ale naprawdę mam nadzieję cichą, że ten film, pomimo tego, że może być beznadziejnie zmontowany, możemy być chujowymi prowadzącymi, to ma swój jednak przekaz niewartościowy, ale ostrzegawczy.
A bo jesteśmy. Ostrzegający.
Po prostu uważajcie na te aplikacje, bo żeby się nie okazało, że ktoś sprzeda czternastolatkowi kurwa dwa litry wody, a on się schleje jak szmata i ledwo co przeżyje, bo waży czterdzieści kilogramów, ma niedowagę.
I będzie problem. A spiny pójdą do was.
Bo ty jako pierwszy sprzedałeś i nie sprawdziłeś legitności dokumentu.
I wiemy, że nas ogląda młodsza publiczność i może...
Niektórzy mają osiemnaście lat, wiem o tym, zdarzają się tacy faktycznie pełnoletni, którzy czasami podchodzą w robocie, a bo cię kojarzę.
Tak, ale... Mogą, mogą tak naprawdę te młodsze teraz osoby się zafaflunić w komentarzach, że jesteśmy hipokrytami, ale jesteśmy i do tego się wprost przyznajemy.
Zdarza się. To się faflujcie. Nikt nie powiedział, że w życiu będzie łatwo. Ja wam trochę utrudniłem.
My też różnie z Kubą mieliśmy różne sposoby na to, ale chyba nigdy nikogo nie oszukiwaliśmy pod tym względem. I trzeba kończyć.
Ja tylko przypomnę sytuację, gdzie laseczka szesnastoletnia chciała mi opierdolić berło, kurwa. I to już było bardziej ambitne.
Tego nikt się nie spodziewał! Byli w totalnym szoku!